Jest nowy odcinek Skibidi Toilet i mamy 74. Więc zacznijmy oglądać. Na początku zostawcie sobie jako dzwoneczkiem, a zacznę. Macie na to 3 sekundy. 3, 2, 1. Bęk. Zostawiliście lajka i subika. Zostawiliście subika i lajka z dzwoneczkiem, to napiszcie w komentarzach, więc zaczynamy. No, to jest nowy. Okej, idziemy. I my teraz jesteśmy jako Jak ktoś oglądał ten film, niech napisze w komentarzach. Ej, stop, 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 poczekaj, czekajcie. To widzicie? On jeszcze żyje. Ej, on jeszcze żyje, właśnie. Widzicie? Tutaj tak leży. Normalnie ten, co jest zakochany w tej Woman, normalnie żyje jeszcze. Dobra, oglądajmy, nie będę debatował tam. Well done, little bro. Bro, ale go ściachał. Zabrali go tam. O! <gasps> Nowy tytan. Skibidi do, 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 jest, jest. Do, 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 jest, jest, Skibidi dobry. Ej, tam były te, no. Od tego Skibidi Universe. <gasps> Ej, to jest nowy. Co oni mu zrobią? Mind your own musis. Co? Macie zrobić, co macie tam. Sorry, że tak się wiercę, ale no. Czekajcie, widzowie, zaraz obejrzymy. Okej, wróciłem, widzowie.
Bro. I found them. Connecting. O, oglądajcie sobie. Zobacz, Michael Jackson. My bro. Jeden jest Big Mama, a jeden jest Small. O! Tatuś chyba przyszedł. Bro. Zauważyli go. Uciekaj. Yo. He are breaking. Perfect time for attack. O, nie, ale to nie muszą zostać, bo to oni są poniszczeni, a ty kurde możesz iść. Ty, no, dobrze. Ty zostajesz w domu. Tak, pan jest bardziej zepsuty. Stop, widzowie, stop. Widzowie, w ogóle no. Przypomina wam ten tytan z tamtych roków? Bo on zdjął sobie to. I teraz przypomina jak z tamtych roków. Tylko by to nie świeciało, to by było jak z tamtych roków. Jezu, ile tu filmów, Jezu, widzowie, ile ja tego oglądałem. Kto by oglądał do pierwszego, do 74? Oczywiście, ja. A nawet wy, widzowie. Nie, zostawcie subika, lajka, dzwoneczkiem dla żeby ożywić tytanów. Oby nikt z ich nie umarł, więc dalej działajmy. Tam był wcześniej tajemnica. This war ends today. O, dzisiaj się skończy to. Are you insane? I need the full picture. Because it's too late.
No co my tu mamy? Co? Ej, nowy Astro! Czy kto? Astro! Tam był Astro! Mało jetpacków to nie. To jest Astro. <gasps> O nie, przyszedł. Ludzie. O, o. Co? A. Ej, dobra, widzowie, to jest dziwne. Ej, błagam. <gasps> Nie! Nie! Ej, co wy mu zrobiliście? Tak dobrze atakuj. Nie, nie, nie. Wracaj, wracaj, nie! Nie! <laughs> Nie! Nie. Ty dziadzie jeden, ty mały smrodzie. Jeszcze się zemścimy, smrodzie. Asteroido. Nie. Dlaczego? Dlaczego? Widzowie, to było na tyle. Nie wiem, musicie... Napiszcie w komentarzach. Musicie pocieszyć. Musimy wszystkich pocieszyć i no musimy, napiszcie w komentarzach niech Tytan Cameraman żyje albo hashtag Tytan Cameraman, błagam, nie wiem, coś zróbcie, żeby Dafut Boom już zrobił to. No i kolejny. Więc zostawcie sobie kolega dzwoneczkiem i nara. Kurde. Wiecie, kolejny. Więc widzowie, jesteśmy tu. To witam was na Popa.